Nadal Andrzej znajduje się w Nowopolocku, w kolonii karnej. Nadal jest w całkowitej izolacji informacyjnej. Wokół niego nic się nie dzieje. Dużo idzie różnych rozmów, dużo artykułów wychodzi, dużo spekulacji. Niektóre są prawdziwe, niektóre nieprawdziwe. I jakby, no, ja chciałbym przede wszystkim zwrócić na to uwagę, na uwagę prasy, że w tak trudnej sytuacji trzeba zawsze ważyć słowa, myśleć, co mówi się, ponieważ dla nas, dla kolegów, dla rodziny Andrzeja ta sytuacja jest bardzo bolesna, my wszyscy bardzo mocno przeżywamy i czasami bardzo, bardzo boleśnie jest czytać różnego rodzaju spekulacje, którzy, które są jakby po prostu wzięte z powietrza. Andrzej jest człowiekiem honoru, człowiekiem postawy i jakby my po prostu wszyscy chcemy, żeby na jego imieniu nie robiono żadnej polityki i nie uprawiano żadnych spekulacji.